Trudnych momentów, czy tam wysiłkowo-fizycznych, czy technicznych partii, czy jakichś cięższych, przeprawowych, powiem, że nie było dla mnie nic tutaj takiego ciężkiego. No jedyną rzeczą, którą trzeba, na której trzeba było się skupić, to pilnowanie, żeby auto dotrwało, dojechało i żeby było całe na mecie. Tak się udało też to zrobić.
Łukasz Solecki właśnie piąty. Uderzył błędnie sceny, ale w miejscu.
Dziękuję bardzo.